Cześć kochani!
Cześć kobietki, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj nieco inny odcinek, ponieważ postanowiłam zrobić niespodziankę dla Iwony. Zrobiłam zamówienie z Mohito. Myślę, że zamówiłam dla Ciebie kilka fajnych ubrań, które przypadną Ci do gustu.
Rozumiem, że jeśli coś bardzo mi się spodoba, to mogę sobie to zostawić, tak?
No oczywiście jestem na to przygotowana. Mam nadzieję, że cieszysz się z dzisiejszego odcinka.
Pewnie, która z nas nie lubi niespodzianek? No i mam nadzieję, że te rzeczy będą na tyle fajne, że będę chciała sobie je zostawić.
No mam taką nadzieję. Dziewczyny, gwarantuję Wam, że Iwona nie widziała tych ubrań. Ja oczywiście otworzyłam paczkę, ponieważ y, sprawdzałam, czy wszystko dotarło do mnie, ale wszystko jest, także cieszę się, więc jeśli jesteście ciekawe, co zamówiłam dla Iwony, to koniecznie zostańcie z nami do końca.
Dziewczyny, zaczynamy, bo jestem bardzo ciekawa, co zamówiła dla mnie mama, więc mamo, pokazuj pierwszą rzecz.
Dobrze, to już, y, już pokazuję, ale to za chwilę. Zacznę od zestawu, ponieważ ostatnio rozmawiałyśmy, że podobają Ci takie zestawy z krótkimi topami, czy też bluzkami.
No rzeczywiście, jeśli chodzi o zestawy, to u mnie jest tak raczej biednie. Mam mnóstwo fajnych sukienek właśnie na ten okres wiosenno-letni, a zestawów mam mało. Nawet ostatnio zostawiałam sobie, dziewczyny, ten zestaw z René, polecam, jest bardzo fajny. Pokazywałam go w którymś z ostatnich przeglądów, ale nadal poszukuję jakichś fajnych zestawów, więc cieszę się bardzo, że zamówiłaś mi jakiś nowy.
Wiesz co, jak zobaczyłam ten zestaw, to od razu widziałam go na Tobie. Według mnie jest bardzo fajny. Co prawda y, obawiałam się, jeśli chodzi o długość spódnicy, bo wiem, że Ty wolisz jednak krótsze spódnice. Ta jest długa, ale pomyślałam, że być może Ci się na tyle spodoba, że się do długości przekonasz. Już pokazuję Ci spódnicę.
No już mogę Ci powiedzieć, że kolorystycznie bardzo mi się ona podoba. Jeśli chodzi o długość, to myślę, że będzie w porządku, dlatego że ja ostatnio jak wybieram długie spódnice, to lubię, żeby to była jednak długość maxi, a nie midi. No i już zauważyłam, że mamy tu rozcięcie, więc duży plus, bo wiesz, że jak zakładam długie spódnice albo sukienki, to lubię, żeby jednak to rozcięcie było, żeby ta noga była tak ładnie wyeksponowana. Także spódnica zapowiada się obiecująco, zobaczymy, jak będzie wyglądała na mnie.
Dobrze, natomiast jeśli chodzi o górę, y, to w zestawie jest bluzka typu hiszpanka. Jest ona króciutka. Bardzo spodobały mi się tu rękawki, ponieważ zobacz, wykonane są z takich dwóch falbanek. No na modelce ten zestaw wyglądał naprawdę świetnie. No i mam nadzieję, że na tobie będzie wyglądał tak samo albo nawet lepiej.
No to biegnę przymierzyć i zobaczymy, jak będzie się prezentował on na mnie. Tak wygląda, dziewczyny, zestaw na mnie, tak prezentuje się on z tyłu i już mogę Wam zdradzić, że jest to strzał w dziesiątkę. Ja jestem zachwycona.
No powiem Ci, że moim zdaniem w tym zestawie wyglądasz genialnie.
Myślę, dziewczyny, że ten zestaw nie tylko świetnie sprawdzi się na co dzień, ale spokojnie możecie go ubrać na przykład na wesele. Do tego fajne dodatki, buty. Ja oczywiście buty zmieniłam, bo myślę, że te zdecydowanie lepiej wyglądają w połączeniu z tym zestawem niż te sportowe.
Wiesz co, no nie pomyślałam o tym, że właśnie jest to fajny zestaw na wesele, ale no rzeczywiście.
Naprawdę jest ten zestaw świetny. Jeśli chodzi, dziewczyny, o spódnicę, to mamy tu y, głębokie rozcięcie, ale bezpieczne. Zauważyłam również, że ta spódnica posiada kieszenie. Pokażę Wam może jeszcze, jak ten wzór prezentuje się z bliska. Jeśli chodzi o rozmiar, to zerknęłam na metkę i zarówno górę, jak i dół mam w rozmiarze trzydzieści osiem. Zestaw wykonany jest z bardzo przyjemnego w dotyku materiału.
No i właśnie jeśli chodzi o skład, to powiem szczerze, że nie wiem, jak, jaki skład mają te ubrania, ponieważ nie zwracałam uwagi na skład, bardziej patrzyłam pod kątem wizualnym.
Ale zaraz, dziewczyny, sprawdzę i powiem Wam, jaki tu mamy skład. No zobacz, w ciemno i dobrze trafiłaś, ponieważ zestaw wykonany w stu procentach z bawełny, także, także świetnie.
Czyli świetnie.
Ten zestaw bardzo mi się podoba, ale na razie nie będę Wam zdradzała, czy zostanie on ze mną, bo sama nie wiem, zobaczymy, może będą jakieś fajniejsze rzeczy, więc dopiero na koniec powiem Wam, które rzeczy zostaną ze mną.
Lecimy dalej. Zamówiłam dla Ciebie również trzy sukienki. Zacznę od sukienki we wzór w groszki. Co prawda zastanawiałam się, który kolor dla Ciebie wybrać, bo ta sukienka dostępna jeszcze jest w kolorze białym w czarne groszki. Ale jak tak dłużej się przyjrzałam na stronie, to jednak jakoś ten kolor bardziej mnie przekonał. Uważam, że no moim zdaniem jest to bardzo fajna sukienka, jeśli chodzi o wygląd wizualny.
Wiesz co, na pierwszy rzut oka mi się ona podoba, ale że mogła coś powiedzieć o niej więcej, no to muszę ją przymierzyć. Tak prezentuje się na mnie sukienka, tak wygląda ona z każdej strony.
Ale powiedz mi, a jak się czujesz w tej długości? Bo no, widzę, że jest dość krótka.
Wiesz co, ta długość mi w ogóle nie przeszkadza, tym bardziej, że mamy tu podszewkę. Co prawda ta podszewka jest krótka, ale zakrywa mi pośladki, więc jest ok. Podoba mi się też tu dekolt. No i fajnie, że w pasie mamy tu gumkę, dzięki czemu mamy ładnie podkreśloną talię. Ja dodałabym tu jeszcze pasek w kolorze czarnym albo białym, ale jeśli mam być szczera, to zdecydowanie ten pierwszy zestaw podobał mi się bardziej. E, Powiem Wam, dziewczyny, jeszcze o rozmiarze. E, Mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem.
Dziewczyny, kolejna sukienka i tu Cię zaskoczę znowu w kolorystyce <laughs> czarno-białej. Co prawda, gdy ją zamawiałam, to od razu wiedziałam, że nie jest to Twoja ulubiona długość, ale bardzo spodobał mi się tu przód. Uważam, że ta kokarda z przodu wygląda naprawdę bardzo fajnie. No i fajny ma również z tyłu dekolt, taki delikatny, litery V. No uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna sukienka.
Wiesz co, No rzeczywiście nie jest to moja długość, ale wiesz, ja mam tak, że czasami coś mi się nie podoba, a po przymierzeniu stwierdzam, że ta rzecz jest naprawdę fajna, więc jej nie skreślam i biegnę ją mierzyć. Tak wygląda na mnie ta sukienka.
Ale chyba tu z rozmiarem nie trafiłam, bo gołym okiem widać, że jest na ciebie za mała.
Tak, nawet sprawdzałam na metce, myślałam, że przez przypadek zamówiłaś nie ten rozmiar, ale dziewczyny nie, mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem, no i niestety jest ona na mnie za ciasna. Najpierw próbowałam ją założyć na biustonosz, no niestety nie udało się, więc przymierzyłam ją bez biustonosza, ale to i tak niczego nie zmieniło, bo zobaczcie, mam tu całkiem spłaszczony biust, no po prostu jest ona na mnie za mała.
Ale przyznaj, że bardzo ładnie wygląda.
Tak, przyznaję, przekonałam się do niej. Podoba mi się tu przód, rzeczywiście całą robotę robi tu ta kokarda. Plecy również wyglądają świetnie, bo zobaczcie, mamy tu subtelnie wyeksponowane plecy. No i ogólnie mi się ona podoba. Pokażę Wam jeszcze to rozcięcie z przodu. Ono jest dość głębokie, ale wygląda fajnie. No ale niestety nawet gdybym chciała, to sobie jej nie zostawię, bo jest po prostu na mnie za mała. No to pokazuj sukieneczkę numer trzy.
To pokazuję.
Znowu czarno-biała.
No ale zobacz, tu jest przewaga koloru białego. Co prawda wydaje mi się, że jest ona króciutka i wydaje mi się, że jest taka mała, żeby znowu nie okazało się, że rozmiar nietrafiony, ale mam nadzieję, że nie.
Że jest...
Ale wydaje mi się, że ładnie wygląda.
Wiesz co, podoba mi się ona, tylko też jak ją wyjęłaś z pudełka, to pierwsza rzecz, o której pomyślałam, to żeby nie była właśnie taka króciutka i za mała. No ale zobaczymy, dziewczyny. Biegnę się w nią ubrać i zobaczymy, jak będzie wyglądała na mnie, o ile się w nią dopnę. Dziewczyny, jak widzicie, zmieściłam się w sukienkę, mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem i okazało się, że rozmiar jest trafiony. Nie wiem jak Wam, ale mi bardzo ta sukienka się podoba. Zobaczcie, tak wygląda. Jest ona ładnie dopasowana do sylwetki i tak naprawdę jedyną kwestią, nad którą się zastanawiam, jest długość, bo rzeczywiście jest ona króciutka. Tak się ona prezentuje przy moim wzroście. Przypominam, że ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu.
Ale najważniejsze, żebyś to ty w tej długości czuła się komfortowo, bo właśnie dzięki temu, że jest taka króciutka, to twoje nogi wyglądają optycznie na jeszcze dłuższe.
No to rzeczywiście jest plus tej długości, także na pewno nad tą sukienką będę się zastanawiała.
To lecimy dalej, kolejny zestaw, a tak naprawdę to nie jest to zestaw, bo zamówiłam y, top i do topu dobrałam spódnicę, ale uważam, że właśnie te dwie rzeczy ze sobą wyglądają bardzo fajnie. Zobacz, tak wygląda góra. Taki króciutki topik.
No fajne, podoba mi się.
Natomiast jeśli chodzi o spódnicę, no to nie wiem, czy ci się spodoba, bo chyba to jest w ogóle nie twoja bajka, ale spódnica ładnie wygląda z tym topem, także...
Wiesz co, no rzeczywiście na spódnicę na pewno nie zwróciłabym uwagi, no ale zobaczymy, jak będzie właśnie wyglądała w połączeniu z tym topem. Tak wyglądają na mnie kolejne rzeczy.
I muszę Ci, mamo, przyznać rację, bo rzeczywiście ta spódnica z tym topem wygląda świetnie. Jak widzicie, top jest dopasowany, natomiast spódnica jest rozkloszowana. No naprawdę w zestawieniu te dwie rzeczy wyglądają super, ale tak jak już mówiłaś, spódnica to nie jest moja bajka i na pewno jej nie zostawię. Gdybyście dziewczyny były zainteresowane rozmiarem, to zarówno górę, jak i dół mam w rozmiarze trzydzieści osiem.
Dziewczyny, dobrnęłyśmy do końca. To już ostatnie rzeczy, które zamówiłam dla Ciebie. Zacznę od góry. Zamówiłam taką koszulę, według mnie w bardzo ładnej kolorystyce. Zobacz, jak świetnie wyglądają właśnie te czerwone grochy na białym tle.
Wiesz co, koszula taka klasyczna, ale rzeczywiście ta kolorystyka wygląda bardzo fajnie.
I zwróciłam tu uwagę również na guziki, bo są w kształcie różyczek.
Rzeczywiście taki mały szczegół, ale zwraca uwagę. Zobaczcie dziewczyny, jak się one prezentują z bliska. I co do koszuli?
Natomiast jeśli chodzi o dół, to zamówiłam według mnie bardzo fajną spódniczkę, ale obawiam się, jeśli chodzi o długość, bo jest ona naprawdę króciutka. Ale zobacz, mówiłaś ostatnio, że podobają Ci ubrania z tymi ozdobnymi kwiatami. I tu jest taki właśnie kwiatek, który wygląda, no według mnie ślicznie.
Jestem bardzo ciekawa, jak te dwie rzeczy będą wyglądały w zestawieniu, bo zapowiadają się naprawdę obiecująco. Tak się prezentuje na mnie ostatni zestaw i jak Ci się, mamo, podoba on na mnie?
No bardzo mi się na Tobie podoba. Koszula wygląda fajnie, natomiast jeśli chodzi o spódnicę, to tak jak się obawiałam, że będzie króciutka, no i rzeczywiście jest króciutka, no chyba że Ty w tej długości czujesz się komfortowo.
Zacznę może od tego, że te dwie rzeczy w zestawieniu bardzo mi się podobają, ale właśnie zastanawiam się nad długością tej spódnicy. Co prawda ja lubię spódnice o długości mini, ale no w tym przypadku chyba dla mnie jest jednak za krótka. Musiałabym bardzo uważać przy takich gwałtownych ruchach. Zobaczcie, tak wygląda ta długość. No, myślę, że zdecydowanie jest to propozycja dla niższych dziewczyn. Jeśli chodzi o przód, no to bardzo mi się przód tej spódnicy podoba. Ten kwiat wygląda super. I jeszcze jakbym miałabym się do czegoś przyczepić, to myślę, że zdecydowanie wolałabym, żeby ta spódnica miała wysoki stan.
Tak, bo to jest tak bardziej na biodrach.
Tak. Natomiast jeśli chodzi o koszulę, to koszula bardzo mi się podoba. I już tak sobie nawet myślę, że gdybym zostawiła koszulę, a spódnicę nie, to fajnie wyglądałaby ona w zestawieniu z szerokimi białymi spodniami, z czerwonymi spodniami. I z tego co pamiętam, mam w swojej szafie czerwone spodenki, także myślę, że koszula sprawdziłaby mi się świetnie. Jeśli chodzi o rozmiar dziewczyny, to zarówno górę, jak i dół mam w rozmiarze trzydzieści osiem.
Dziewczyny, to jest wszystko w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał.
Mi podobał się bardzo, jestem zachwycona. Jeśli chodzi o ubrania, które zamówiła dla mnie mama, to zostawiam pierwszy zestaw, białą sukienkę i zastanawiam się jeszcze nad tą koszulą.
Iwona liczy na jakiś rewanż.
Zobaczymy. Piszcie, kochani, w komentarzach, czy chcecie odcinek z niespodzianką dla mamy.
Dzisiaj już Wam bardzo dziękujemy, że byłyście z nami. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!